Słuchajcie, obejrzałem film z spotkania Donalda Tuska w Pabianicach z elektoratem i powiem wam, że no strong stuff, tak, bo ruszył do właśnie Pabianic, tak przy okazji zobaczę, gdzie są Pabianice, bo chyba nigdy tam nie byłem. Pabianice. Mogłem oczywiście spojrzeć przed nagrywaniem tego filmu, ale jak się okazuje, jestem potwornie bałaganiarski. Miasto w województwie łódzkim. No, to dobrze wybrane, bo w Łodzi, w łódzkim województwie w wyborach poszło Platformie Obywatelskiej i całej koalicji rządzącej trochę gorzej, niż się wszyscy spodziewali, więc dobrze właśnie tam Tusk zaczął. No więc on tłumaczył, dlaczego on nie może odwalić takiego hardkoru, na który miałby jego elektorat tutaj ochotę, tak, żeby ten cały PiS został tak trochę wdeptany w ziemię, wreszcie ukarany i tak dalej. No Tusk mówił, że po pierwsze pamiętajcie, że koalicja jest nieco chybotliwa, tak, czyli czasami mamy 55%, a czasami tylko 49%, zależy, tak, bo czasami Hołownia strzeli focha, a czasami Kosiniak-Kamysz. No i w związku z tym wtedy w niektórych momentach się ta koalicja kurczy z 50 kilku procent do 49%. Tak? On mówił, że naprawdę to nie jest prosta sprawa. I on mówił o tym, że mamy instytucje takie jak Sąd Najwyższy w Polsce i one są zgwałcone przez PiS, tak użył takiego sformułowania, no ale innych nie mamy. <laughs> To jest prawda, tak? Także on pokazywał, że droga dla liberałów, dla w ogóle liberałów, dla demokratów, droga pod tytułem stworzyć własne instytucje i się dobrać PiSowi do dupy jest raczej niewykonalna. Jest raczej niewykonalna. Także to było dosyć cenne wystąpienie, bo było pokazane, jak on mówił, żeby mu zaufać, nawet jeżeli niektóre kroki, które on robi, mogą się nie spodobać, żeby mu zaufać. No cóż, no nie mamy wyboru, tak? Jest tyle tego zła, siła złego na jednego, jak to mówią, jest tyle tego zła, tych Braunów, tych Mentzenów, tych PiSów, tych Nawrockich, Że nie mamy wyboru, żeby ludzie nie byli tacy zrozpaczeni czy też zdemoralizowani, tylko raczej wręcz przeciwnie, byli zmobilizowani. Tusk powiedział, że 15 października zdarzył się cud. Zdarzył się cud pod tytułem takim, że PiS miał telewizję, gdzie opluwał PO i jej elektorat przez 24 godziny na dobę. No i wygrana w tych wyborach była cudem. Natomiast teraz wystarczy tylko nie tracić nadziei i nie tracić mobilizacji. To wystarczy. I on mówił, że on nie ma innego źródła władzy niż te 10, 11, 12 milionów, które popierają Tuska warunkowo lub bezwarunkowo. I rząd koalicyjny i tak dalej, i poparli Trzaskowskiego w wyborach i tak dalej. On mówi, że on nie ma innego źródła władzy, on może tylko z tego skorzystać i mówił, że żeby ludzie nie załamywali rąk i tak dalej. No właśnie, więc ja tutaj przy okazji zauważyłem, że są pewne rozbieżności tych, którzy by chcieli, żeby PO działało bardziej radykalnie. Są pewne rozbieżności, na przykład Tomasz Wiejski, który by chciał, żeby Bodnar właśnie się cieszy, że Bodnar odszedł i przyszedł Żurek, to prawie jak Giertych, i on mówi, że jeszcze zanim się ta zmiana dokonała z Bodnara na Żurka, to on mówił, że trzeba zaufać Tuskowi. Natomiast Eliza Michalik już machnęła rękami, tak? Powiedziała, że ona poprze jakąś nową partię, którą założy Sikorski z Giertychem, a nic na to się nigdy nie zanosiło, żeby Giertych z Sikorskim założyli nową partię, więc dlatego z tego powodu skrytykowałem Elizę Michalik, ale nie krytykowałem Tomasza Wiejskiego na przykład i tej w ogóle grupy Pińskiego, ponieważ oni wierzą nadal w Tuska, bo nie mamy trochę innego wyboru, tak? Nawet jeżeli Tusk, ja mówiłem, że nawet jeżeli taka dzika teoria, może wcale nie taka dzika, mojego znajomego, mojego kolegi, że Sławosz będzie wystawiony przeciwko gangsterowi, to też zagryzę zęby i grunt, żeby nie było gangstera, nie? Nawrockiego. Na drugą kadencję w 2028 roku. Także nie, w 2030 roku. W 2028 roku będą wybory parlamentarne. No tak czy inaczej może się okazać, że Tusk będzie musiał wybrać jakiegoś kandydata, którego doradzą mu PR-owcy. Jeżeli chodzi o wiernych, <laughs> chciałem powiedzieć, jeżeli chodzi o wyborców zgromadzonych w Pabianicach, to oni mówili Tuskowi, żeby błagali go wręcz, tak jak on ich praktycznie błagał, żeby nie opuszczali go, bo inaczej Polska może się osunąć w faszyzm. No faktycznie może, przynajmniej w taki soft faszyzm. Polacy się zachowują bardzo często już jak faszyści, tak? Krytykują Unię Europejską, krytykują demokrację, chwalą Chiny totalitarne i autorytarną Turcję. No to jest faszyzm właśnie. To nie jest prawie faszyzm, to nie jest quasi-faszyzm, to nie jest lekkie faszyzowanie, to jest coś, co nie powinno mieć miejsca w ogóle. Ja o tym mówiłem wielokrotnie i to, jak Polska podchodzi do swojej historii, tak, że Polacy są dumni z tych sarmackich gangsterów, którzy męczyli chłopów i nie rozwijali kraju, tylko walczyli z własnymi królami, mieszczanami i z mieszczanami i z chłopami. A my tych gangsterów, Komuda i te Nowaki, oni tych gangsterów chwalą. No to nic dziwnego, że Polacy tak wychowani w historii, właśnie tak, wychowani w cudzysłowie, no cóż, wybrali kolejnego sarmackiego gangstera, tak? Także to faktycznie jest, to jest zagrożenie bardzo realne, że będzie cały czas, no, będą jakieś tam ciągle demokratyczne skrupuły, ale one będą coraz słabsze i możemy się rzeczywiście obudzić w faszyzmie. I no zobaczcie, że już faszyści są bezkarni na przykład i nie za wiele można z tym zrobić. Można trochę zrobić, a trochę nie można. No ale Tusk powiedział, że jeżeli on stworzy własny Sąd Najwyższy na przykład i obsadzi je swoimi kolegami, no to dopiero będzie, tak? Państwo się rozpadnie. Nie? I on mówił, że on nie może tego zrobić. Musi używać tych instytucji zgwałconych przez PiS w tej formie, w jakiej one są. Niestety. No to jest niestety prawda. Także natomiast elektorat powiedział, panie premierze, komunikacja, nie informacja, to nie wystarczy. Tusk niedawno powiedział, że faktycznie prawda się nie obroni sama. Powiedział tak 2 lata za późno. On i lud mu mówi, że komunikacja, niech się tym zajmują fachowcy, a nie politycy, broń Boże. Fachowcy od komunikacji. Bo ten rząd ma pewne osiągnięcia, ale ludzie o tym w ogóle nie wiedzą. Ludzie głosują ze strachu przed PiS-em, a nie dlatego, że rząd ma osiągnięcia. A ma osiągnięcia. Turbiny wiatrowe robione wspólnie z Duńczykami, sojusz wojskowy ze Szwedami, podreperowanie tych opinii Polski za granicą, Jak najbardziej są te osiągnięcia, tak? Różne ciekawe inwestycje. Wcale nie jest prawdą, że oni nie chcą budować CPK, chcą i chcą zbudować przede wszystkim to, co jest najcenniejsze w CPK, czyli sieć szybkich kolei. I to dopiero teraz jest budowane, a nie za PiSu. I więc te osiągnięcia są, tylko ludzie o tym nie wiedzą. Bo ciągle słyszą tylko, że Tusk to Niemiec, nie Kaszub, nie, Kaszub to praktycznie Niemiec, tak, teraz. To ja też jestem z Wielkopolski, to co, ja też jestem Niemiec? No właśnie, więc ludzie mu to mówią, że musi to ktoś komunikować. Komunikować to nie jest to samo, co informować. Także fajnie, padły ważne, ważne słowa. Obie strony są zdeterminowane. Myślę, że i Tusk mówi, że w 2028 będzie łatwiej. A będzie łatwiej także z jeszcze innego powodu. Prawactwo kocha wybory prezydenckie, bo oni mają Führerprinzip po prostu. Im się wydaje, że prezydent rządzi. Prezydent nie rządzi. Prezydent co najwyżej może utrudniać. Rządzi w naszym kraju premier. Więc to, co mój prediction jest taki, że koalicji, gdzie PO będzie odgrywała główną rolę, uda się przechwycić chyba, prawdopodobnie, znowu władzę premierowską, gabinetową, ministerialną, no ale prezydentem będzie Nawrocki. I ja myślę, że taki układ może być, taka kohabitacja może być stała. Taki jest mój prediction, dlatego, bo Polacy często myślą, w ogóle ludzie, analitycy tacy, którzy historii nie znają, czyli 90% analityków, oni myślą, że wszystko się ciągle zmienia, że panta rhei, że wszystko płynie. To nieprawda. Nie macie pojęcia, jak mało się dzieje w świecie tak naprawdę. Ciągle jest tak samo. Faszole faszolą, demokraci demokracą. Co się ma dziać? Ludzie, jest udowodnione, ja wam tu przeczytam, jest udowodnione, to nie są jakieś tam ećki pećki, to jest udowodnione, że badania MRI, tu zobaczcie, badania MRI wykazały różnice w budowie mózgu u ludzi o różnych poglądach politycznych. Osoby konserwatywne mają większe ciało migdałowate, odpowiada za strach i zagrożenie. Osoby liberalne, kurde, osoby liberalne, no złap tą ostrość, Jezus, to kamerko. Osoby liberalne mają bardziej rozwiniętą korę przedczołową, odpowiedzialną za przetwarzanie złożonych informacji i empatię. Tak po prostu jest. Tacy jesteśmy. Mówi się, że twój mózg już zdecydował.
Więc rząd parlamentarny, ministrowie, rząd, polityka parlamentarna to jest wszystko bardzo skomplikowane. To jest dla liberalnego umysłu. Natomiast prosta sprawa, nasz król panuj nam gangsterzy. To jest dla konserwatystów. Na szczęście Polska ma system gabinetowy. Teraz rozumiem, dlaczego Polska nie ma systemu prezydenckiego. I się okazuje, że dzięki Bogu nieistniejącemu, bo inaczej byśmy mieli samych takich Nawrockich jako prezydentów. To jest ten na bank. Bo prawakom chce się ruszyć dupę, bo wodza trzeba wybrać wodza narodu. Natomiast sprawy parlamentarne, to tam złodzieje w tym parlamencie, tam się dupy nie chce ruszyć, idę na kurwy albo coś, albo do kościoła, nie chce mi się na wybory, nie? Więc albo na grilla, w skarpetach białych, w sandałach. No i to tak wygląda. To jest rzeczywiście jak dwie kultury. Prawacy i lewacy, znaczy lewicowcy, centrolewicowcy i prawacy to są dwie różne kultury. Będzie też łatwiej z powodu tego. Election, 2028 election, if it was based on Trump's current approval rating. Demokraci zgarniają 54%, republikanie tylko 42%. Czyli Trump straci władzę, nie będzie mógł nic robić, będzie miał przeciwko sobie kongres. W 2028 roku rzeczywiście będzie łatwiej, bo nie będą Amerykanie się wtrącać w nasze wewnętrzne wybory. A to robią i to grubo, po stronie PiSu oczywiście. Przecież oni zamienili tego szympansa Nawrockiego w coś, co umie mówić. Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór. Więc to byli spin doktorzy, zresztą spin doktorzy nie pierwszy raz zamienili kogoś mało elokwentnego w bardzo elokwentnego, a w jednym przypadku nawet zmiana była trwała. Mówię o Aleksandrze Kwaśniewskim, bo on miał spin doktorów z Francji. Także lewicowcy mają z Francji, a prawacy z Stanów. No typówka. Typówka. Dlaczego? Bo Stany to praise the Lord! No i słuchajcie, tutaj mamy taką sytuację, że rzeczywiście może być łatwiej w 2028 roku, więc nie należy rozpaczać, tylko należy wierzyć i należy trzymać się. Silni razem. Nie? No. Dobrze, teraz zobaczę, co tutaj jeszcze będziecie mówić. Co tu jeszcze mówiliście?
No to mało, że odsunęli faszystów od władzy, to jest mało? No tu się głównie kłóciliście jedni z drugimi. Nie, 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 nie. Właśnie nie wygra, nie wygra. No Trump ma bardzo słaby approval rating, więc proszę nie gadać głupot, tak? Tak, też miał, no. O, tutaj ktoś nazywa brzydko Tuska, to od razu wywalamy. Jak ktoś brzydko nazywa Tuska, to zapewne przylazł od Ruska. O, no, to by było dobre, no. Byśmy wzięli jakiegoś króla, no. To by było dobre, no. No, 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 no. Tak. Mówię tylko to, co mnie przekonało do głosowania w 2023 roku na KO, nie zostało zrealizowane. To znaczy, że jestem pisowcem? Nie, nie, oczywiście, że nie. No, zostało częściowo zrealizowane. Mówmy tak, jak jest. Otóż zostało to częściowo zrealizowane. Bo jak mówi Tusk, no i mówi prawdę, tak, że czasami jest nas 55%, ale czasami jest nas tylko 49%. Niestety. Na przychylność Pałacu Prezydenckiego liczyć nie można było za Dudy, nie będzie można także liczyć za Nawrockiego. Może będzie mniej min w stylu Mussolini, ale może być więcej. No. Także coś się tam wreszcie dzieje, coś drgnęło. Jest to trochę pod wpływem prawaków, którzy stali się obywatelami, takich jak Piński, jak Wiejski, więc należy uznać tą zasługę. Brawo. Także tak po prostu to wygląda. Oczywiście, że on się wzoruje na Trumpie. No zresztą Trump też ma epizod sportowy. Trump brał udział w tych zapasach ich tam, tych wrestlingach wszystkich. Był organizatorem tego i sam też tam kogoś plasnął ku uciesze gawiedzi. Także tak to wygląda. Parę razy plasnął. Także no. Także może nie być wcale tak źle, a wreszcie się coś w tej sprawie ruszyło. Fajne jest to, że Tusk poszedł rzeczywiście na taki dialog zupełnie wprost z ludem. Ja zawsze uważam, że Tusk jest ponad innymi politykami Platformy i w ogóle ponad innymi polskimi politykami, jeśli chodzi o dobry kontakt z publicznością. Także dobrze, że to się dzieje, co się dzieje. No nic, miejmy nadzieję, że to wystarczy i tyle. Także nie rozpaczajcie, bo rozpacz to też nie jest dobra rzecz, bo to bardzo demoralizuje i demobilizuje i o to chodzi prawactwu.
Trzymajcie się i... Aha, PiS i Konfa, nie, nie. Nie przyjmujcie tego, bo to się nie stanie. Kaczyński już wysłał wyraźny sygnał, że chce zniszczyć Mentzena. Także nie zakładajmy tego, bo tak nie jest, tak jak napisaliście. Tak po prostu nie jest. No dobra. Trzymajcie się i powodzonka. No i cóż, trzymajmy się po prostu razem i nie, on po prostu jest zbyt autorytarny. On się nie jest w stanie podzielić władzą. No, a musiałby. Bo PiS nie będzie tak, mimo pomocy ze strony Krzysztofa Stanowskiego, Marka Jakubiaka i Kukiza, to PiS mocno ponad te 30% nie wyskoczy. Nie ma żadnego powodu, żeby uważać, że będzie gorzej. Nie ma, więc zaczynam podejrzewać, że po tym, co ja powiedziałem, tak napisałeś, podejrzewam, że jesteś trolem. Więc explain yourself, tak? Jeśli nie. Trzymajcie się i powodzonka.